Nie wiem, kto musi dziś to usłyszeć, ale żeby zdać egzamin B jeden, nie musisz umieć wszystkiego. Nie musisz znać wszystkich zasad. Masz prawo się bać. Masz prawo popełniać błędy. Masz prawo mieć pustkę w głowie. Masz prawo mieć akcent i masz prawo pisać w swoim tempie. Dlatego otwieram kameralną grupę. Dlatego otwieram kameralną grupę dla tych, którzy chcą ćwiczyć pisanie na B jeden razem. Będzie to dziewięć tygodni wspólnej pracy, dużo praktyki, ale też dużo, dużo wsparcia i informacja zwrotna. Jeśli czujesz, że chciałbyś ze mną bliżej współpracować przez dziewięć tygodni, to wypełnij formularz. Napisz, dlaczego chciałbyś dołączyć. Planuję otworzyć dwie grupy. Jedną poranną, drugą popołudniową. Obejrzyj wideo w tym formularzu i zobacz, jak sobie to wyobrażam. Może to właśnie Ciebie dziś szukam. Do usłyszenia. Skomentuj grupa, a wyślę Ci link do aplikacji.